Cześć, witajcie moi kochani, Marcin Majewski, Złotniki 12, witam na wesołym kanale z wesołymi domkami. Co się dzieje, jak się dzieje, wszystko w porządku. Dziękuję Wam za miłe telefony, za SMS-y, za maile i za WhatsAppy i w ogóle dziękuję Wam wszystkim. Moi drodzy, chciałbym Wam dzisiaj przedstawić tego oto wspaniałego Willerby'ego Winchestera. Jest to w tym roku taki wasz ulubieniec. Nie było ich dużo, bo było 5 czy 6 sztuk, już tak sobie nie przypomnę. W każdym razie jego koledzy, <laughs> tak to nazwijmy, wszyscy byli koloru zielonego. To znaczy te Winchestery były w kolorze zielonym. Ten przyjechał w kolorze takim kości słoniowej, beżowej. Nie wiem jak to, ja na kolorach się nie znam. Ja znam się tylko na domkach, żebyście coś fajnego sobie tam wybrali, kupili i tyle na ten temat. Także widzicie, jest w każdym razie jasnego koloru. Mało tego, jego poprzednicy wszyscy, chyba jeden tylko miał ramę w ocynku, reszta miała ramę stalową. Dla mnie to jest bez znaczenia, bo ramy w domkach, nawet jak mają rdzę, kupuje się u mnie oczywiście, to ja wiem, że każda rama z tą rdzą na pewno przeżyje mnie, przeżyje Was, także tam nic nie dołożycie. Ten akurat Winchester ma ramę ocynkowaną. Także możecie, powiedzmy, no jest grono klientów, którzy pytają i szukają konkretnie z ramą ocynkowaną. Ten Winchester to posiada. Jest też duże grono, że szukacie, nie chcecie zielonych okien, tylko chcecie białe. Mówicie i macie, są okna białe. Charakterystyczne dla niego jest to, bo co jest, że ma duży salon i on posiada dwie osobne sypialnie. Ze dwa Winchesterki chyba miały trzy sypialnie w tym roku. A i słuchajcie, jest to w ogóle domek premium. Domek, który nie występuje w dużych ilościach na rynku wtórnym, a po drugie <laughs> na pewno nie w tej cenie, którą ja za chwilę tutaj Wam zaoferuję. Dobra, chodźmy, oglądajmy. Zobaczcie, rynny są z tych dużych rynien. Tak on się nazywa. Winchester, producentem jest Willerby, oświetlonko zewnętrzne. Tutaj są jego rozmiary, są to takie naklejki, no one już od słońca może wypłowiały czy coś. 38 stóp, czyli jest to domek największy z największych. Rzadko się zdarza 39, 40 stóp, w tym roku może były ze 2-3 sztuki.
Generalnie domki, które są dostępne na placach, są wielkości 35 stóp, czyli około 11 metrów długości. Winchester ma 12 metrów na długość, 3,70 jest szeroki. Tu mamy okno od kuchni. Liczba kluczy raz, dwa, trzy, o, pięć. No słuchajcie, tych kluczy trochę jest. <laughs> Nie będziecie musieli dorabiać. Tu mamy, to jest takie zabezpieczenie, słuchajcie, do drzwi. Jak się drzwi otwiera, żeby, jak jest wiaterek, żeby po prostu się nie kołysały. Zobaczcie, tu jest reduktor polski gazowy. Jest on oczywiście po przeglądzie. Wczoraj czy przedwczoraj był sprawdzany, także wszystko tu trybi, wszystko działa. Ok, zobaczcie jeszcze tutaj jego ramę. Wszystko w ładnym ocynku. Liczba osi 2. Tu mamy okno od mniejszej sypialni. Dobra, przejdźmy sobie z drugiej strony. Lubię tego rodzaju domki. Inaczej, wiecie co, tak powiecie, że ja tak zachwalam, ale te domki, które są na Złotnikach, one mnie bardzo cieszą i ja wiem, że Was będą cieszyły. To po prostu kwestia budżetu, jaki chcecie wydać na domek. Mamy okno od salonu, mamy okno od aneksu kuchennego. Te okna nie są otwierane, te nie, ale tutaj chodźmy jeszcze naprzód. To jest otwierane. Ach, no i ma jeszcze ten wypust taki fajny. No. To jest otwierane i to jest otwierane, a to jest taki fix, czyli nie jest otwierany. No i zobaczcie jeszcze ten przód. To jest charakterystyczne, słuchajcie, dla Winchestera, ten przód. Dobra, lecimy dalej. Zobaczmy jego dach. Ma bardzo ładną blachodachówkę. O, grafitowy kolor. Tak on wygląda, słuchajcie, o, z daleka. Chodźmy dalej. Mamy okno od łazienki. On posiada, słuchajcie, dwie łazienki, ale o tym za chwilę. I jeszcze ma coś, czego nie posiada. <laughs> Ja Wam dołożę, słuchajcie, bo zamówiłem, nie zdążyłem odebrać, a jutro bym nie dał rady tego filmiku nagrać, dlatego pogadamy w środku, czego mu brakuje. Tu mamy, to jest faja od centralnego ogrzewania, bo jest to domek całoroczny, posiada centralne gazowe ogrzewanie. Tu mamy okno od prywatnej toalety i słuchajcie, tu jest tak on przyłączony do prądu. No dlatego, żebyście często pytacie, że chcecie obejrzeć domek, żeby światło było zapalone, czy tam działa, czy nie działa, no taka ciekawość, nie wiem, no pytacie, panie Majewski, podłącz pan kiedyś tam gaz, prąd, chcemy zobaczyć, także prąd jest podłączony. Zobaczcie jego tył, jest również wyśmienity, zobaczcie, ma dwa duże okna w małżeńskiej sypialni. Tu jest, to okno jest otwierane. No, dach dwuspadowy, oczywiście. Dobra, słuchajcie, lećmy do środka. Oczywiście wszystkie linie są prościuteńkie, nic nie jest tu pozałamywane, połamane.
Do poprawy, do naprawy wygląda znakomicie. O, jest już 15 zaraz. Tu mamy przewody do anteny. Tu będzie trzeba założyć uchwyt antenowy. Dobra. Tradycyjnie zdejmujemy buciki. Oj, nie ma, nie ma. Zmiłuj się. Nie ma, że boli. Trzeba uszanować to, że Winchester jest w tak fajnym stanie i już. No i co? Słuchajcie, no tak wygląda oświetlenie jego tutaj w kuchni. Proszę. Sprawdźmy jego wysokość. Ja mam 194. O, i ledwo, nie, no delikatnie dotykam. O, delikatnie dotykam. Zobaczcie, tutaj jest jeszcze oświetlenie takie na tej ścianie. Często pytacie o montaż klimatyzacji. Tutaj można śmiało klimatyzację zamontować na tej ścianie. Tak, jest tutaj miejsce. Tu mamy czujnik gazu i dymu. Kanapy. Widzicie, kanapy są takie jak lubicie, czyli są takie domowe powiedzmy. Są wygodne, są ciemnego koloru. To samo dotyczy tej wykładziny. Także lubicie chodzić w buciorach na działce, po działce i często Wam się nie chce zdejmować butów też, <laughs> jak wchodzicie do domku. Także nie będzie się nanosiło. Tak, wygodne te kanapy są. No, a i zobaczcie kominek. Tak wygląda w Winchesterku kominek. Tak wygląda jego ława. Tutaj sobie możemy śmiało usiąść, wypić herbatkę. Tu jest jeszcze jakiś dekoder do telewizora, bądź tam do czegoś, nie wiem. Szafeczki są fajnie podświetlone. Kominek jest elektryczny. Tutaj jest nawet pilot do niego. No i mamy tu wszędzie jakieś gniazdka, gniazdeczka, wykładzina jest fajna, łatwa w utrzymaniu. Tu mamy, proszę, jeden z grzejników do centralnego ogrzewania. Tam mamy grzejnik numer 2. Aha, w Winchesterku są też żaluzje. Proszę bardzo, we wszystkich oknach są żaluzje, także możemy tutaj, jak jest słonecznie, możemy zasłaniać. No i tak, tu są jego 4 krzesła. Słuchajcie, brakuje stołu. Przyjechał bez stołu, kupiłem nowy stół, także będzie tutaj wstawiony i domek wyjedzie kompletny. No po prostu przyjechał bez stołu. No, zdarza się. Czasami domki przyjeżdżają bez lodówek, też dla Was uzupełniam. No i tu mamy, zobaczcie, kuchnię. Panie domu uwielbiają tę kuchnię w kształcie podkowy. Jest tu dużo, słuchajcie, szafek, szafeczek. O, proszę, co się zachowało. Kufel. <laughs> Pamiętam, jak byłem mały, chodziłem do szkoły, słuchajcie, to przy moim domu rodzinnym była pijalka piwa. I tam pamiętam, że już panowie się schodzili od 5, 6 rano, nim poszli do roboty. No i takie kufle były w tej pijalni, tak było, no to hej siup i do roboty, nie? Tak mi się skojarzyło, no, nie, no. Ale można przeznaczyć, nie wiem, czy tam ktoś pije teraz piwo w kuflach, ale jest to fajny materiał nawet na jakąś, no nie doniczkę, ale na kwiaty. Jak ktoś lubi kwiaty, ja na przykład lubię, można to w ten sposób wykorzystać. Zobaczcie, wszystko trzy. O, kufel numer 2. <laughs> Dobre. Tu włożymy. Bądź, no tak. Mamy też dwie miseczki, jakieś się zachowały. Słuchajcie, ja tego nie wyrzucam, bo to może Wam się przydać, może do czegoś wykorzystać. O, tu są jeszcze jakieś półeczki od lodówki. Widocznie ktoś nie potrzebował i wyjął je, zachował w szafce. Tu mamy kolejną szafkę, tu mamy gaśnicę. Słuchajcie, te blaty, zobaczcie, kuchnia. Widać, że niewiele użytkowana. Tu mamy czujnik gazu i dymu, mamy gniazdka. Wygląda wszystko ładnie, fajnie. A, widzicie? Korki, korki. Domek już widocznie pan techniczny, znaczy domek sprawdził, już jest domek zabezpieczony, słuchajcie, na zimę. Także korki są odkręcone. Także właściciele domków swoich, którzy nabyli w tym roku u mnie czy w innych firmach, pamiętajcie na zimę, żeby te korki powykręcać, żeby woda sobie spłynęła. No chyba że korzystacie całorocznie, no to ich nie wykręcamy. Tu mamy okno kuchenne, ładny zlewik. Lecimy dalej. Słuchajcie, w domku tym, to ja wiem z doświadczenia, ktoś prawdopodobnie, znaczy na pewno, bo ja w swoim domku też zdjąłem do prania i się te dekory no, porozciągały, no złe pranie wstawiłem. No złe pranie wstawiłem. No pewnie nie na ten program, no może coś takiego. I poprosiłem panią Anię, pani Ania pomaga tutaj w firmie, w takich właśnie firaneczkach, zasłonkach i te dekory pójdą tutaj. Zapomniałem, żeby je zawiesić na potrzeby filmu, ale jak domek już będzie jechał do nowych nabywców, na pewno będą tutaj zawieszone, tak żebyście tutaj nic nie musieli robić. Mamy jeszcze zegar. Widzę, że nawet działa. Mamy fajną mikrofalę. Proszę, czyściuteńka, ładna. Mamy tutaj piekarnik. Chyba nawet nie był nigdy użytkowany. Tak, przynajmniej nie wygląda. Tak, no tak. Ta część chyba nie była użytkowana. Ta widać delikatnie, może 3-4 razy. Bynajmniej tak patrząc na ślady użytkowania. Może tak. A może non-stop? Tego nie wiem, ale jest na pewno czyściuteńka i ładna. Zobaczcie, tu mamy kolejną jakąś szafkę kuchenną. Co my tu mamy? Zobaczcie, jakie głębokie, ciężkie szuflady. O, dobra.
Pokażę Wam również lodóweczkę. O, elegancka. Raz, dwa, trzy, cztery szufladki w zamrażalniku. No i tutaj mamy, proszę, lodóweczkę. Lodóweczka z tych wysokich, czyli to, co lubicie. Tu mamy kratki wentylacyjne. Drzwi. O, zobaczcie. Dobra, lecimy dalej. Lecimy dalej. Co się tutaj dzieje? No co się dzieje? Zobaczcie, tutaj akurat prąd włączony, tu jest podświetlenie, to jest charakterystyczne dla Winchestera, czyli jest u góry, jest i u dołu. Mamy elegancki materac. O, wygodniusi, fajniusi i taki w sam raz. Nie jest za miękki, nie jest za twardy, jest super. No i tu mamy gniazdeczka jeszcze jedno, gniazdeczko drugie i charakterystyczne. No i tu mamy jeszcze telewizorek. Słuchajcie, no widać, że nawet kontrolka się pali, czy jest podłączony, marki Hitachi. Ale żeby była jasność, ja nie sprawdzam telewizorów, ale no nie wydaje mi się, żeby był zepsuty. No musicie je spróbować podłączyć. Charakterystyczne dla Winchestera jest to, że ma bardzo taką fajną, widzicie, o, szafę zamykaną. Można tutaj wejść, zobaczyć, ile jest tutaj półeczek. Bardzo dużo rzeczy się tutaj pomieści. Tutaj możemy zawiesić, jest miejsce na kurtki, płaszcze, na koszulę. Tu mamy kolejną półeczkę. Mamy kolejną i tu mamy szufladki, powiedzmy na jakieś majty, skarpetki, takie, słuchajcie, rzeczy. No i mamy lustro. O, ładne tutaj, ładne oświetlonko. A i mamy też grzejniczek, który przynależy. O, widzicie? Teraz wcale nic nie widać, co się dzieje. No i to okno, słuchajcie, robi tutaj robotę. Tu pamiętam, że też jest na pewno firanka. Nie wiem, gdzie ona jest włożona, ale na pewno będzie założona na czas transportu. Kochani, zobaczcie, tutaj te drzwi zamykamy. Mamy teraz prywatność w tej małżeńskiej sypialni i z tej sypialni jest też bezpośrednie wejście do prywatnej toalety. Zobaczcie, jak to wszystko tutaj ładnie wygląda. Świeżuteńko, fajniutko. O, jest nawet roletka. O, na korbkę. Na korbkę. Szybka, taka fajna, przyciemniana. Gumuleum. Jest fajnie. Lecimy dalej. Lecimy dalej. Sypialnia numer 2. Tak zwana gościnna bądź dziecięca. Zobaczcie, tak wygląda. Materace fajne, ładne, nie styrane, nie zmurszałe, nie zjedzone. Zobaczcie, tak wygląda pod spodem. Tu mamy grzejniczek. Proszę bardzo. Tu mamy szafę i trzy szuflady. Pamiętajcie, że te łóżka w większości domków można złożyć razem.
No, jak mamy gości, którzy chcą spać razem, bądź małżeństwo, które chcą spać razem, można je zsunąć. Ewentualnie jak syn bądź córka przywiezie chłopaka, <laughs> mogą spać oddzielnie, nie będziecie się martwić, że tu grasują. O, i tu mamy tą szafeczkę i ta szafeczka Wam pokażę. O, ona jest wyjmowana, czyli jak suniemy te łóżka, tą szafeczkę możemy przestawić do tego narożnika bądź do tego i mamy razem łóżeczka. Ok. Lecimy dalej. Co się tutaj dzieje, jak się dzieje. Ładujemy się teraz do prysznica. Zobaczcie, prysznic. Tak, widzicie, już jest tutaj bateria odkręcona na zimę. No dlatego, że... Dlaczego? No dlatego, że od razu Wam powiem. To jest bateria z mieszalnikiem. Jeżeli domek nie będzie użytkowany w okresie zimowym, one jest tu, jakby nie spuszczał wodę w domku, to po prostu może rozsadzić. To my to tak dla bezpieczeństwa, bo często kupujecie domeczki, nie podłączy, no przykładowo o tej porze roku i zapominacie spuścić wodę. Może tak. Dlatego jak domek pojedzie, to wystarczy to przykręcić. Ewentualnie nam powiecie, my to przykręcimy, tylko pamiętajcie, w zimę, jeżeli nie korzystacie oczywiście, no to żeby to najlepiej odkręcić. No i jest dosyć spora ta łazieneczka. Zobaczcie, jaki duży, fajny zlew. Miejsce na kubki, no widać jeden jest, drugiego nie ma. Ładna toaleta, fajna. No i tu mamy kolejną roletkę i tu mamy jeszcze fajną półeczkę. Możemy schować jakieś ręczniki, papiery toaletowe, ściany wszystkie fajniutkie. Domek ładniusi. Sprawdźmy jeszcze, co tutaj się dzieje. Tutaj mamy piec dwufunkcyjny marki WINCHESTER. Dobra. Oczywiście sprawny, sprawdzony. Moi kochani, fajny domek, wygodny domek. Oczywiście premium domek i tani domek. Słuchajcie, ten domek kosztuje tylko 90 tysięcy. Dla niektórych to będzie drogo, dla niektórych to będzie tanio. Wejdźcie w internet, takie same egzemplarze kosztują po 110, 105 tysięcy, gdzieś tam widziałem w ogłoszeniach. On u mnie kosztuje tylko 90 tysięcy i jest to cena z transportem. Jak się podoba mój materiał, lubicie oglądać filmy, napiszcie coś tam w komentarzu, bądź napiszcie tak, lubimy, nie, nie lubimy, bądź napiszcie, jakie domki chcecie oglądać. Ja mam dostawy cały czas, po prostu coś tam dla Was fajnego nagram, jeżeli oczywiście będę miał. I pamiętajcie, w Złotnikach nie jest muzeum, tutaj czasami pytacie i też jesteście zniesmaczeni, bo myślicie, że tutaj jest 100, 300 domków. Nie, u mnie no nie ma takiej ilości, jak jest 10, 20 bądź 50 czasami.
To tak jest, ale nigdy nie ma, że się chodzi, ogląda godzinami. Po prostu jeżeli chcecie dużo domków obejrzeć, musicie jeździć po innych placach. U mnie tak nie ma. Jestem małą firmą i ja też domki sprzedaję na bieżąco. U mnie domki stoją do tygodnia, do 2 tygodni, czasami godzinę. I tak było zawsze i tak jest. No, także tu nie jest muzeum. Także nie bądźcie zdziwieni. A, i wiecie co? Bo wczoraj dostałem telefon. Myślę, że inni sprzedawcy borykają, znaczy to nie, że borykają się, no czasy się zmieniają, klienci się zmieniają, może tak. I mi się troszkę głupio zrobiło, bo zadzwoniła pani wieczorem, pani Majewska. <laughs> Pani Majewska zadzwoniła, pozdrawiam serdecznie rodzinę <clears throat> i mówi, wie pan co, byliśmy u pana 2 razy, pana nie było, chcieliśmy coś tam porozmawiać, no oczywiście plac był otwarty, był tutaj pracownik. Tak, bo o co chodzi? Ja generalnie jestem cały czas, ale mam tak dużo rzeczy na głowie, że wiecie, ja czasami wyskakuję na miasto, wiecie, jakieś rachunki zapłacić, auto naprawić, olej wymienić, jakieś, wiecie, czy nawet do sklepu po części jakieś, wiecie, cokolwiek. Także ja generalnie jestem cały czas, ale ci państwo akurat trafili tak, że mnie nie było. A że na wakacjach nigdzie nie byłem, no to raczej musieliśmy się minąć, tak? I o co chodzi, o co biega, bo <clears throat> tak jak powiedziałem, inni sprzedawcy pewnie mają to samo, bo wy już nie dzwonicie. Kiedyś starsze pokolenia dzwoniły, dzień dobry, dzień dobry, czy plac jest otwarty, czy będzie można poglądać. Teraz już naprawdę rzadko, bardzo rzadko ktoś dzwoni i się pyta, czy jest otwarte, czy nie otwarte. SMS-y kiedyś też pisaliście. A teraz po prostu wpadacie z buta, patrzycie w Google, no jest otwarte, dobra, lecimy, nie? To moja taka prośba, jak chcecie, generalnie jestem zawsze, a jak mnie nie będzie jakiś tam dłuższy okres, oczywiście wam powiem. No, napiszcie SMS-ka, czy pan jest, bo ewentualnie czy będzie pan tam mniej więcej o tej i o tej godzinie, ja, wiecie, nie będę się ruszał. No, nie będę się ruszał z miejsca. Chętnie was tutaj oprowadzę, pokażę, co mam do sprzedaży na dzień dzisiejszy. Oczywiście nie musicie kupować, możecie pooglądać. Tak jak dużo przejezdnych osób, które tutaj czasami z drogi zaglądają. No. I tak, co wam jeszcze tu powiedzieć? Jeżeli potrzebujecie domek na raty, to na raty. Jeżeli leasing, będzie leasing, dzwońcie, pytajcie, wszystko telefonicznie tutaj ogarniemy, załatwimy.
Jeżeli potrzebujecie domek w ciemno, oczywiście też pojedzie w ciemno, nie ma kłopotu. Jeżeli chcecie przyjechać, przyjeżdżajcie, oglądajcie, weźcie żonę, <laughs> weźcie teściową, teścia, pieska. Oglądajcie, zaglądajcie i tak. A i nie patrzcie, że jest teraz pora zimowa i że ja domków nie będę przywoził, czy inne firmy. Wszystkie firmy normalnie pracują w zimę, te, które domkami, kempingami się zajmują. Także nie myślcie, że teraz my zamykamy place. Nie, działamy. Place są pootwierane i działamy. Wiadomo, teraz też będą domki przyjeżdżały i za tydzień chyba będę miał kolejną dostawę w okresie 15, 17, nie wiem dokładnie, też przyjadą fajne domy, takie jak w tym tygodniu. Ale też chciałbym, żebyście nie myśleli, że przyjadą ładniejsze, bo domki zawsze przyjeżdżają ładne, także nie myślę, że za tydzień, za pół roku przyjadą jakieś inne domy, bo zawsze przyjeżdżają w takim samym stanie fajne, jak ten chociażby Willerby Winchester. Tamte Winchestery pamiętam, że rozeszły się raz, dwa, trzy. Jeden nawet niedaleko do mnie pojechał, koło mnie tutaj gdzieś o miejscowości nie pamiętam, no ale chyba z 10-15 km chyba dalej nie. I drugi Winchesterek pamiętam, że poleciał do Lublina, pozdrawiam rodzinę z Lublina, chyba tam z trzema sypialniami. Trzeci poleciał, o gdzieś chyba w Lubuskie coś kojarzę. Czwarty, piąty nie pamiętam. Nie zakodowałem. <laughs> Ale zakodowałem, że wszystkie były zielone, a ten jest taki biały, beżowy, także jest tak, fajny. Okej, moi drodzy, no to co? Do zobaczyska. Łapki w górę bądź łapki w dół. Piszcie komentarze, co tam szukacie, co potrzebujecie. Marcin Majewski, Złotniki 12, mój telefon 609 621 003. Cześć!